Ophelia, you've been on my mind, girl, since the flood.
Buziolce, buziolce, witam Was, moi kochani, w kolejnym odcinku na moim kanale. Jak już po intro wiecie, jest to coś z Sekretu Niebios dwa. Nie jest to wprawdzie normalny odcinek, ponieważ już nagrałam odcinki z Sekretu Niebios dwa po aktualizacji, ale jest jeszcze coś jednego. Jest moja seria Interactive Dino, w której robimy romantyczne wybory związane z Vicky i Dino. Tak, wiem, dawno nie było odcinka, ale już jestem. Generalnie, co się dzieje? Będziemy nagrywać y, pocałunek Vicky i Dino z sezon pierwszy. Odcinek siódmy. No i tam jakąś romantyczną scenę między nimi. Co do innych rzeczy, to jest w ogóle, udało mi się odpalić mój klub romantyki na komputerze, na telefonie. W sensie udało mi się jakoś połączyć postępy i teraz mogę normalnie obraz Wam pokazywać, żeby nie był taki spierniczony, więc możecie się cieszyć, będzie lepszy. Ale oczywiście normalnie będziemy robić romans z naszym kochanym Luckiem w normalnej wersji Sekretu Niebios. Co do innych rzeczy, Kali Zew Mroku. Tutaj mam w produkcji akurat, ale normalnie będziemy grać od odcinka, na którym skończyłam, czyli od odcinka piątego drugiego sezonu, w którym po prostu zaczniemy i myślę, że będziemy robić tak, że jeden odcinek z głosem, drugi bez głosu, ponieważ no po prostu tak sobie ustaliłam. Co do innych rzeczy, istnieje jeszcze Róża Pustyni, w którą jeszcze nie zagrałam i co do niej, zagram w nią w najbliższym czasie właśnie na komputerze i powiem Wam ocenie. Jeśli mi się spodoba, to będzie na kanale. Także jest możliwość, jest możliwość, być może będzie nowa historia, ale nie chcę, wiecie, teraz zaczynać, no bo nie grałam w to w ogóle, a chcę zobaczyć, czy w ogóle ten klimat mi się spodoba, więc zagram, obiecuję, że zagram i no może się pojawi. Dobra, e, przejdźmy już do Sekretu Niebios dwa. Już wracając, w oddali ujrzałam Dino i Lilo, kłócili się o coś. Z początku planowałam odejść ich bokiem, znikając niezauważona, ale kiedy podeszłam jedna, jednak bliżej, Lilo już nie było. Kłócili się. Są nic nowego, w sensie u nich. Okej. Ujrzawszy samotnego Dino, ukryłam się za drzewem, zaczęłam go obserwować. Dino nerwowo zmierzył włosy, a potem gniewnie uderzył pięścią w kolumnę u wejścia do ogrodu Adama i Ewy. Wzdrygnęłam się. Nie mogłam sobie przypomnieć, kiedy widziałam go takiego złego. On mi się taki nie podoba, on ma prawo na wszelkie emocje, zaakceptuję go w każdej postaci. Um, ponieważ jest to romans path, wybieramy opcję, która jakby najbardziej podwyży nam status Dino, jeśli chodzi o romantyczny związek. On ma prawo na wszystkie emocje, jest to opcja, która daje nam no więcej jakby przyjaźni z Dino, a zaakceptuje go w każdej postaci. Jest to właśnie um, opcja, która nam pokazuje, że no jakby romance path with Dino. Ship relation Vicky and Dino. Wyjdź, wiem, że tam jesteś. Generalnie Dino, jak Wam mówiłam, jest na drugim miejscu moim ulubionym romance path, ale skoro już tutaj zaczynamy nowy odcineczek, w sensie nowa scena, to chyba przebierzemy sobie Vicky, no bo w sumie no, czemu nie? Ale te skrzydła Gwiezdny Pył ze drogi Anioła są całkiem spoko.
Jak widzicie, mam tutaj też inny tatuaż niż w Sekrecie Niebios, w którym robię drogę z Luckiem, bo tam mam jakieś e, jabłko niezgody, coś takiego. Tutaj mam tatuaż, który nie pamiętam już jak się nazywa, ale no whatever. E, Okej, to jest spokojne morze, bardzo pasuje ten strój do Vicky. No ale po prostu wiecie, jak najmożliwą lepsze wersję tego wszystkiego robimy, żeby przy okazji Vicky przebrać, no bo w sumie, no to czemu nie? O, dobra. Kokietka, może kokietka, bardzo ładnie jej e, w tym stroju. Nie roz... Nie rozpozna... Ale mi też się strasznie... Ja wiem, że to jest strój za darmo, ale mi się strasznie podoba strój nierozpoznana, naprawdę. Hmm. Dobra, jednak wybieramy e, kokietkę i tak zostajemy i grajmy już. Odwrócił się do mnie. Dino wyglądał na zmęczonego, wyczerpanego, nawet nie usiłował tego ukryć. Co się stało? Beznadzieja! Uśmiechnął się tak wymuszenie, że ścisnęło mi się serce. Co się dzieje między tobą a Lilą? Wydaje mi się, że stale się kłócicie. Patrzył na mnie dziwnie, a potem uśmiechnął się, potrząsnął głową. To nie tak, nie całkiem tak. My po prostu nieco różnie patrzymy na sprawy, ale jesteśmy po jednej stronie. Zaczyna mi się wydawać, że została tylko strona jeźdźców. No, po części tak jest. A Vicky tak się szczerzy, jakby ona się cieszyła z tego. Nie szczerz się, kobito. To... Znowu się uśmiechnął, jak gdyby powstrzymując pomocą uśmiechu słowa, które chciało wyrwać się z jego ust. Zamiast odpowiedzi podszedł bliżej i dotknął moich ramion. Zaczął je rozcierać tak prosto, po ludzku, nie używając talentów nieśmiertelnych. Wow. Nie wpadłabym na to. Jest chłodno, a ty nie umiesz kontrolować temperatury ciała. Nie zmarzłaś? Mm. No, uczyłam się tego w sezon pierwszy, odcinek dziewiąty z Luckiem, ale jak widać, nauka <laughs> poszła w las, bo jestem niewyuczalną osobą, która w ogóle nie myśli. Przepraszam, że tak mówię, ale co do Vicky Walker, nawet była informacja, że ona kiedyś na początku rozdziału właśnie Heaven's Secret dwa, no jestem jedną z tych osób, które mm, najpierw coś robią, potem myślą. I to jest totalnie opis Vicky Walker and me of real life, seriously. Przyzwyczaiłaś się już do tego wszystkiego, nie marznę. Ręce Dino zaparu, zaparły, a on sam zmienił się na twarzy. Bardzo mi przykro, gdybym mógł wszystko naprawić, gdybym mógł postąpić inaczej. Dosłownie dusił się od myśli i uczuć, które w sobie tłumił. Gdybyś mógł, jak byś postąpił? Obroniłbym cię. Broniłbym cię, jak chciałem. Zadrżałam w jego rękach. Słuchanie tych słów było dla mnie takie bolesne. Chciało mi się zakryć uszy i zetrzeć z pamięci to, co mm, usłyszałam. Wystarczy przecież, że wrócę do swojego pokoju, a w samotności zetrę mnie do końca. Ja pocałowałam Dino, odsunęłam się od Dino.
Jeśli chodzi o wykupiony wybór, to jest wykupiony tylko i wyłącznie z faktu, <clears throat> że podczas brylantowej gorączki, która trwała, uwaga, aż cztery dni, no nie próżnowałam i ten wybór też sobie wykupiłam. Pocałować Dino. Pocałowałam Dino. Mocniej ścisnęłam moje ramiona i sama wyprostowałam się jak struna. Przez kilka chwil nie poruszała się, nie poruszył się, nie odpowiadał na pocałunek. Ani drgnęłam. Przymknąwszy oczy, przywarłam ustami do jego ust, jak wystraszona, niewinna dziewczynka. Dino odsunął się na kilka cali i wyszeptał. Vicky! Nie sprzeciwiał się, jak gdyby nie znajdując w sobie na to siły, ale udręczony wyraz jego twarzy mówił wyraźnie, że lepiej tego nie robić. Znaczy no, generalnie za czasów jeźdźców apokalipsy to lepiej z nikim nie koligować związku romantycznego, ale jako że ja Vicky Walker jestem, no to jakby ignore totalnie. Odsunęłam się i odwróciłam wzrok, żeby nie dostrzec, nie dostrzegł w moich oczach łez. Rzeczywiście jest tu zimno, pójdę już. Ej, czekajcie, co to za muzyczka? Ja jej jeszcze nie słyszałam, ja chcę posłuchać. Czekajcie, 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 dajcie posłuchać. O mój Boże, jaka, jaka taka słodziutka, ale this is totalnie mi się nie kojarzy z Sekretem Niebios. Dałabym bardziej do jakiejś innej historii, ale że z Sekretem Niebios? Hmm? Lecz wystarczyło, że zrobiłam krok, gdy Dino złapał mnie za rękę, pociągnął do siebie i pocałował. Przesunęłam dłonią po jego jedwabnych włosach, po jego ledwie widocznym zaroście i roześmiałam się przez łzy. Jestem taka samotna, Dino. Ja też. A co z Lilą? Jesteśmy więźniami sytuacji, dobrymi znajomymi, ale z nią jestem nie mniej samotny niż bez niej. Czyli you love me and not Lilo. Mm, chyba że to My History in the Wattpad, no to inna sytuacja. Dino głaskał moje włosy, twarz e, w, zaglądał mi w oczy, jak gdyby próbował w nich coś znaleźć. Cóż, więc to wszystko z powodu naszej samotności. Mam nadzieję, że nie. Znów przywarłam do jego ust. Krótkie pocałunki, delikatne i ostrożne. Tak mi tego brakowało. Dino objął mnie mocniej, ale przerwał pocałunek, przytulił moją głowę do swojej piersi i powiedział cicho. Po zachodzie słońca zawsze następuje świt. Ym, no tak, tak, było coś takiego. E, e, światło cię poprowadzi. Po burzy zawsze wychodzi słońce. <clears throat> E, skąd to jest cytat, to już sami musicie odgadnąć. Ale nie z Sekretu Niebios. Ty jesteś moim świtem, Vicky. Nie zostawiaj mnie, bo będzie wtedy tylko mrok.
Staliście się sobie bliżsi. Przywarłam wargami do czubka mojej głowy, zawarł, za, zamarł tak na kilka chwil, a potem puścił mnie. W szkole jest bezpieczniej, kiedy nie ma jeźdźców, ale oni mogą szybko wrócić. Ale nam pozostaje tylko granie swoich ról. Dino skinął głową. Zgadza się. M- musnął mój policzek. Czas na ciebie, Vicky. A ty? Ciężar odpowiedzialności, nieukojony żal znów przemkn- przemknął się po jego twarzy. Ja muszę pomyśleć. Bądź ostrożny, Dino. Przede wszystkim ty bądź. Straciwszy w jednej chwili wszystkie siły, powlokłam się do siebie. Chciało mi się odwrócić, znów wskoczyć mu w objęcia, ale nie miałam na to sił ani odwagi. Niebawem pojawi się odpowiedź zakonu. Powinnam myśleć o tym. No bez kitu. Powinnaś myśleć o poważnych tych... Mm, o poważnej sytuacji, a ty w ogóle mm, latasz, latasz i, i, i dupa z tego idzie, nie? Dobra, okej. Szłam szybko korytarzem, kiedy dostrzegłam Lilo. Stała opierając się o barierkę i patrzyła na dziedziniec, gdyby było widać trenującego Dino. Lilo uniosła głowę i patrzyła na mnie. Jej spojrzenie mówiło jasno. Widziała nasz pocałunek. O Boże! Nie! Lilo, ja i Dino to... Ty nic nie rozumiesz. O mój Boże, jeszcze do dodatek tutaj Vicky i Lilo nie są przyjaciółkami, dla mnie to jest takie smutne, ja wiem, ja wiem, każdy mi pisze, ciężko to sobie wyobrazić, ale ja serio, to jest takie moje mini marzenie, żeby Lilo była przyjaciółką Vicky, właśnie nie Mimi, w sensie Mimi teraz coraz bardziej mi pasuje jako przyjaciółka Vicky w Heaven Secret dwa, ale ogólnie od Heaven Secret jeden mam, mam to marzenie, które prawdopodobnie nigdy się nie spełni.
Ciężko to sobie wyobrazić. Bardzo ciężko.
Nie wierzę w to, że Alisa zrobi z nich przyjaciółki, ponieważ nawet teraz już nie może, bo Lilo już dead. Ale no jakby... No, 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 no po prostu miałam takie marzenie, no i... Nie. Przerwała mi gwałtownie z nutą niecierpliwości w głosie i grasz z ogniem. Amazonka bawi się uczuciami, więc najgłupsze, co możemy zrobić, to pokazać jej, że wciąż jeszcze czujemy. Mm. Ale no przecież to tak nie działa chyba, no bo na przykład jak Vicky się spała z Luckiem w sezon pierwszy, odcinek szósty Heaven Secret dwa, to on powiedział, że zaraza jakby nie dowie się o tej nocy, więc ja nie wiem, ale oni generalnie mają jakieś zdolności nowe, że nie mogą wszystkiego czytać z mojej głowy. W jednym z odcinków Malbonte powiedział, że nie mogę, niektóre twoje wspomnienia są dla mnie niedostępne. Zaraza nie była w stanie także odczytać informacji o zakonie oporu, więc jakby coraz mniej może od nas odkryć, więc być może o pocałunku Vicky i Dino też się nie dowie. Każde jej słowo było jak cios pejczem, nie miałam żadnych argumentów. Masz rację. Jeśli Dino cokolwiek dla ciebie znaczy, zapomnij o nim. Um, To tak nie działa. Ne. Lilo odwróciła się napięcie, odeszła, zostawiając mnie zagubioną, zawstydzoną, abym patrzyła, jak Dino próbuje znaleźć zapomnienie w treningu. Okej, to jest chyba już koniec. Generalnie jeszcze sprawdzimy, co dalej, ale wydaje mi się, że to już koniec tej romantycznej sceny. Oczekiwanie było... No tak, to już koniec. This is the end of this odcinek. Dziękuję, że ze mną byliście. Mam nadzieję, że taka krótka scena romantyczna między parą Vicky and Dino jednak Wam się spodobała. Papatki, kocham Was! To jednak nie koniec. Okazało się, że Vicky myśli o Dino, więc e, po prostu był fragment o Dino i Vicky teraz mówi tak. Wymieniony z nim pocałunek dał mi takie ciepło i spokój, że nie chciałam wcale wychodzić z jego objęć. Moje rozmyślania przerwało pukanie do drzwi. No to w sumie tyle.